Dzień dobry Państwu. Dziś gościem programu Magazyn Samorządowy jest Pan Tomasz Starzewski, wójt gminy Suchożebry. Witam, Panie Wójcie.
Witam panią redaktor i witam wszystkich widzów TV Wschód.
Panie Wójcie, spotykamy się, by podsumować 2024 rok. Dla Pana był to rok sukcesu. A jaki to był rok dla gminy Suchożebry?
Rok 2024 to oczywiście rok zmian, jak w każdym samorządzie. Przez kilka miesięcy sprawowania władzy jako wójt udało zrealizować się dosyć dużo. Myślę, że możemy pochwalić się z dobrym wynikiem. Zostały oczywiście kontynuowane te inwestycje po poprzedniej władzy. Jest to naturalne, że gdy zmienia się władza, tak, musimy bazować na tym, co już toczy się w gminie. Tak więc udało zrealizować się wszystkie zadania poprzednika, które były rozpoczęte. Tutaj mam na myśli przede wszystkim inwestycje drogowe, które były prowadzone. Są to trzy przebudowy ulicy. Pierwsza przebudowa ulicy Granicznej w Podnieśnie, przebudowa połączenia między miejscowościami Stany Duże i Stany Małe. Tam również była nowa nawierzchnia asfaltowa, wymiana mostu, więc jest to dosyć strategiczne połączenie dwóch miejscowości. No i najważniejsza chyba inwestycja w gminie Suchożebry to inwestycja na ponad 6 milionów złotych. Jest to przebudowa ulicy Zofii Makowieckiej w Woli. Udało się zrealizować tą inwestycję mimo pewnych takich problemów. Ta inwestycja już jest gotowa, mieszkańcy korzystają, są zadowoleni. Mamy tam nowy ciąg pieszo-rowerowy przez całą długość tej ulicy. Została wykonana kanalizacja deszczowa, wymiana wodociągu, no i nowa masa asfaltowa, która już dzisiaj naprawdę wygląda świetnie. Mieszkańcy korzystają z tej inwestycji.
Czyli sporo zmian, jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową. Panie Wójcie, skąd ta pomoc przyszła do gminy Suchożebry? Bo na pewno te środki zewnętrzne pomagają i ułatwiają życie.
Oczywiście gmina sama w sobie nie byłaby w stanie zrealizować tak dużych inwestycji. Są to przede wszystkim fundusze z Urzędu Marszałkowskiego. Tak więc to wsparcie jest bardzo ważne i bardzo konieczne. Chciałbym naprawdę za wszystkie te środki serdecznie podziękować wszystkim osobom, które zaangażowały się w te dofinansowania. No i fundusze rządowe, tak? Tutaj też mamy do czynienia jeszcze z wieloma programami, które możemy realizować. Wkłady własne często dla gmin są dosyć kosztowne, natomiast w kontekście całego kosztu inwestycji bez dofinansowania oczywiście żadna gmina sobie nie poradzi. Tak więc te dofinansowania i zarówno ze szczebla samorządu województwa mazowieckiego i z programów rządowych do gminy Suchożebry docierały.
No, dobrze, że takie wsparcie jest i zawsze można w jakiś sposób wspomóc te finanse gminy. Panie wójcie, jak wyglądała ta współpraca z radnymi, z Radą Sołecką, też z mieszkańcami, z współpracownikami? Czy rzeczywiście zaakceptowali Pana jako włodarza, czy to wszystko zmierza w tą dobrą stronę?
Można powiedzieć, to jeden z ważniejszych sukcesów. W gminie Suchożebry nie było porozumienia, odkąd sprawuję władzę jako wójt. To porozumienie z Radą Gminy zostało wypracowane. Przede wszystkim działania skupiały się na rozmowie, na naszych spotkaniach jako wójt i z tą władzą właśnie moich radnych rozmawiamy. Przede wszystkim rozmawiamy, przynosimy dokumenty, na stół wykładamy wszystko, co jest do realizacji i oczywiście traktuję ich jako organ doradczy, traktuję ich słowo bardzo poważnie. Jest to głos mieszkańców, jest to ta perspektywa oddolna, która dociera do urzędu, więc tą wizję w urzędzie sam nie byłbym w stanie stworzyć. Dlatego to porozumienie zostało wypracowane. Przez rok 2024 podejmowaliśmy sporo uchwał. Niektóre uchwały były dosyć newralgiczne, natomiast w każdym kontekście, w każdej uchwale udało wypracować się porozumienie, bardzo często jednogłośne, więc tutaj chciałbym naprawdę serdecznie podziękować mojej radzie i wszystkim osobom, które w ten sposób właśnie tego porozumienia działają. Jeśli chodzi o mieszkańców, myślę, że mieszkańcy również z tej zmiany są zadowoleni. Mam taką nadzieję. Działamy dla ich dobra i dla wygody życia w gminie Suchożebry. Oczywiście nie wszystko jesteśmy w stanie zrealizować od razu. W głowie mnóstwo pomysłów i planów, ale nie da się wszystkiego zrobić w kilka miesięcy. Natomiast wizja przyszłości jest dosyć obiecująca w gminie Suchożebry. Już na przyszły rok są pewne plany, które będziemy realizować.
No właśnie miałam zapytać o ten budżet na ten nowy rok 2025, bo na pewno został już uchwalony. I właśnie jakie plany na ten nowy rok?
Rok 2025 w gminie Suchożebry to można powiedzieć takie trzy główne filary, czyli trzy nowe ciężkie wozy bojowe dla naszych strażaków. Nie wiem, czy w skali kraju jest taka gmina, która aż trzy sztuki będzie mogła otrzymać. Jesteśmy już na pierwszych etapach, jeśli chodzi o rozstrzygnięcia przetargowe. Mam tutaj na myśli właśnie ciężki wóz bojowy dla OSP Suchożebry. To jeden z największych samochodów, jakie są dostępne na rynku. Myślę, że będzie na pewno służył dla bezpieczeństwa.
To się cieszą na pewno strażacy.
No dokładnie, to jest piękna maszyna, która mam nadzieję wkrótce będzie służyła i strażakom, i mieszkańcom. I przed nami również dwie realizacje pozyskania wozów dla OSP Kownaciska i OSP Podnieśno. To również ciężkie wozy, więc myślę, że w gminie Suchożebry ten poziom bezpieczeństwa na pewno bardzo się podniesie, więc tutaj jestem przekonany, że tą inwestycję uda się zrealizować. Do tego również wizja rozbudowy szkoły w Krynicy. Tam brakuje dla uczniów sali sportowej. Jesteśmy już na etapie wybierania projektanta, który zaprojektuje obiekt spełniający już najnowsze wymogi. Budynek szkoły w Krynicy ma już około 100 lat i dzieci zamiast korzystać z tych swoich talentów sportowych muszą niestety te WF-y mieć w bardzo ograniczonej formie. Jest to działanie, które mam nadzieję w roku 2025 przynajmniej będzie rozpoczęte. Może nie uda się zrealizować w 100%, ale na pewno to działanie rozpoczniemy. Do tego innych mnóstwo takich drobnych, drobnych spraw, które będziemy realizować. Staramy się również o pozyskanie dofinansowania na realizację kanalizacji dla dwóch miejscowości. Jest to miejscowość Sosna Kozółki i Sosna Trojanki. To bardzo rozwojowa okolica. Tam mnóstwo działek sprzedało się w ostatnim czasie. Jest bardzo duże zainteresowanie mieszkańców Siedlec, którzy bardzo chętnie osiedlają się w gminie Suchożebry. Więc po to, aby podnosić ten poziom zadowolenia mieszkańców, tworzymy właśnie tą linię kanalizacji, aby te wszystkie działki i nowo powstałe, już istniejące były wyposażone właśnie w to udogodnienie w postaci sieci kanalizacyjnej, więc mam nadzieję, że takie dofinansowanie uda się pozyskać.
No, trzymamy kciuki, na pewno mieszkańcy by się z takich inwestycji cieszyli, bo nowe drogi, też miejsca do takiej aktywizacji, aktywności mieszkańców od tych najmłodszych po tych starszych. Panie wójcie, a jak właśnie z zainteresowaniem tą gminą? Pan mówił, że jest, że sprzedają się działki, że być może są nowi mieszkańcy. Ilu tych mieszkańców obecnie zamieszkuje gminę Suchożebry?
Jest to około 4800 osób, natomiast mamy tutaj do czynienia z bardzo dużym zainteresowaniem. Jest kilka miejscowości, które można powiedzieć, gdy tylko pojawia się jakaś działka do sprzedania, od razu zyskuje swojego nowego nabywcę. Wydajemy mnóstwo warunków zabudowy. Mam tutaj na myśli całą tą linię Borki Siedleckiej Kownaciska. Jest tam mnóstwo działek, które już są zabudowywane, to tworzą się nowe, piękne osiedla. Po drugiej stronie gminy, czyli Wola Suchożebska Podnieśno, również te działki cieszą się dosyć dużym zainteresowaniem. To bardzo dobrze, że są nowi mieszkańcy. To bardzo dużo wnosi do rozwoju gminy. Są to najczęściej młodzi ludzie, którzy tak zakładają swoje rodziny i ich dzieci kontynuują tą naukę już w naszych szkołach, więc myślę, że jest to dobry kierunek dla rozwoju gminy.
Jeżeli chodzi o te aktywności dla mieszkańców, bo o tym też wspominałam, koła gospodyń wiejskich mają taką przestrzeń do działania, jeżeli chodzi o tą gminę?
Tak, jeśli chodzi o koła gospodyń wiejskich, pierwsze moje działanie po spotkaniu z wszystkimi kołami, przede wszystkim chciałem otworzyć im świetlicę, aby korzystali z tych obiektów. Wcześniej takiej możliwości nie było, więc tutaj już bardzo dobre relacje i dobre efekty z tych działań można obserwować. Każde koło ma swoją świetlicę, którą wykorzystuje i z której korzysta. Jest to bezpłatnie oczywiście użyczenie dla nich. I mamy tutaj do czynienia z wieloma imprezami, większymi i mniejszymi, które koła gospodyń wiejskich reżyserują w swoich miejscowościach, tworząc nawet imprezę dożynkową, ten festyn gminny. Gdyby nie ich pomoc, nie byłoby to możliwe. Mam z nimi naprawdę dosyć dobre relacje. Udało się stworzyć nawet dwa nowe koła przez te kilka miesięcy. Za chwilę będziemy realizować kolejne szkolenie dla nich, aby jak najwięcej tych środków mogli pozyskać. Jest to bardzo dobra aktywizacja, jeśli chodzi o społeczność lokalną. W małych miejscowościach koło gospodyń rozkręca, można powiedzieć, życie społeczne, które dosyć trudno dzisiaj jest wprowadzić w takich miejscowościach wiejskich, więc każde koło gospodyń ma swoją wartość dodaną dla swojej społeczności. To są niesamowici ludzie, którzy naprawdę nie są nastawieni na to, aby tylko brać, wręcz przeciwnie, są to ludzie, którzy chcą dawać swoim mieszkańcom działania dla dzieci, dla seniorów i nie tylko, dla każdego coś miłego. Każde koło ma swoją strukturę i specyfikę. Każde jest niesamowite, jedyne w swoim rodzaju. Mam nadzieję, że będą działać coraz lepiej.
No i super, że to wszystko idzie w takim kierunku. Dzieci, młodzież mają te obiekty, odbywają się różnego rodzaju zajęcia i sportowe, i warsztaty. Rzeczywiście coś tam dla tej młodzieży jest organizowane?
Tak, oferta dla dzieci jest dosyć pokaźna. Właśnie wczoraj było spotkanie z paniami dyrektor z szkół i z dyrektor GOK-u. Planowaliśmy już wszystkie wydarzenia na rok 2025, tak więc chciałbym zachęcić wszystkich mieszkańców, aby korzystali z tych imprez, które będą realizowane. Są to imprezy cykliczne, które powtarzają się co roku i kilka nowych niespodzianek. Chcemy zorganizować imprezę Dzień Sołtysa, czego nigdy w gminie Suchożebry nie było.
No rzeczywiście nie było.
Więc mam nadzieję, że to będzie fajna rywalizacja, oczywiście w dobrym guście. Oferta dla dzieci to również ferie z GOK-iem, które już za chwilę będziemy zaczynać. Mam nadzieję, że kilka takich niespodzianek jeszcze uda się zrealizować. Wszystko też Jest na etapie ustaleń i uzgodnień dopiero nowy rok, początek stycznia, więc wszystko przed nami.
Nowy rok to też świetny czas na życzenia. Ja życzę w imieniu swoim, całej redakcji takiej siły do działania i jak najwięcej zrealizowanych inwestycji, jak najwięcej środków pozyskanych i takich zadowolonych mieszkańców, bo wiem, że to w takiej pracy włodarza też jest bardzo, bardzo ważne. No i może byśmy prosili o takie życzenia i dla mieszkańców Pana gminy, i dla naszych widzów.
Dziękuję za życzenia.
Dziękuję.
Dla całej redakcji TV Wschód oraz dla wszystkich widzów chciałbym serdecznie na ten nowy 2025 rok życzyć wszystkim dużo zdrowia, dużo szczęścia, dużo sił. Mam nadzieję, że ten rok będzie dobrym rokiem. Chciałbym, aby Wasze plany, Wasze marzenia spełniły się w 100%, tak więc życzę wszystkim wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękujemy, Panie Wójcie. Ja dziękuję za dzisiejszą rozmowę, za spotkanie w studiu Państwu. Przypomnę, że moim i Państwa gościem był Pan Tomasz Starzewski, wójt gminy Suchożebry. Bardzo dziękuję za rozmowę jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.